Dzwoniące Cedry Rosji. Anastazja. Księga czwarta. Stworzenie. Na obraz i podobieństwo. Nie można znaleźć jednego dla wszystkich systemu wychowania dzieci, chociażby dlatego, Władimirze, że każdy sam powinien najpierw odpowiedzieć na pytanie, na kogo chce wychowywać swoje dziecko. No jak to na kogo? Na człowieka przecież, mądrego i szczęśliwego. Jeśli tak, to samemu wpierw powinno się takim stać. Jeśli ktoś nie zdołał być szczęśliwy, to powinien wiedzieć, co mu w tym przeszkodziło. Pragnę mówić o dzieciach szczęśliwych. Wychowywanie ich, Władimirze, to wychowywanie samego siebie. Pomoże w tym projekt, który teraz razem rysujemy. Jak dzieci się rodzą? Wiesz, tak jak wszyscy wiedzą. Ludzie nie doceniają tego, co poprzedza narodziny i nie przekazują w większości dzieciom planów bytu danych tylko człowiekowi. Nie oddają ich w całości, tym samym skazując dziecko na kalectwo. Kalecy? Masz na myśli takich bez ręki lub nogi? Albo z porażeniem mózgowym? Nie tylko zewnętrznie nowonarodzony człowiek może być kaleką. Ciało pozornie może się wydawać normalne, jednak istnieje drugie ja człowieka i kompleks całkowity wszystkich energii w każdym być powinien. Umysł, zmysły, myśli i wiele innych. Ale wasza medycyna więcej niż połowę wszystkich dzieci, zgodnie z nowoczesnymi, bardzo zaniżonymi parametrami, uważa dzisiaj za niepełnosprawne. Jeżeli zechcesz się o tym przekonać, dowiedz się, ile istnieje szkół dla upośledzonych maluchów. Za takie uznała je wasza medycyna. <laughs> Ale porównują ich zdolności tylko z tymi dziećmi, które sami uważają za względnie normalne. Gdyby lekarze dostrzegli, jaki powinien być idealny umysł i wewnętrzne kompleksy ludzkich energii, to tylko nieliczni spośród wszystkich urodzonych na ziemi mogliby uważać za normalnych. No, ale dlaczego niepełnowartościowe rodzą się wszystkie dzieci, jak mówisz? Technokratyczny świat stara się nie dopuścić, aby w urodzonym połączyły się trzy główne punkty. Stara się, żeby popękały nici łączące z rozumem boskim. I pękają nici jeszcze przed narodzeniem się dziecka. I szuka tej łączności człowiek przez całe życie, borykając się z różnymi problemami, ale jej nie odnajduje. Jakie główne punkty? Jakie nici z rozumem? Niczego nie pojąłem.
Władimirze, jeszcze przed przyjściem na świat rozwój dziecka przebiega we wszystkich kierunkach, a wychowywanie go powinno się łączyć z całym stworzeniem kosmosu. To, z czego korzystał Bóg, tworząc swoje wspaniałe stworzenie, tego i syn jego lekceważyć nie powinien. Trzy główne punkty, trzy pierwsze plany bytu rodzice powinni przekazywać swojemu stworzeniu. Pierwszy punkt rodzenia człowieka to myśl rodziców. I w Biblii się o tym mówi, i w Koranie. Wpierw było słowo, ale można powiedzieć dokładniej. Wpierw była myśl. I niech przypomni sobie ten, kto nazywa siebie rodzicem, kiedy, jakim w myślach kreował swoje dziecko, co mu przepowiadał, jaki świat dla niego stworzył. Uważam, Anastazjo, że większość nie bardzo stara się myśleć, dopóki kobieta nie stanie się brzemienna. Tak po prostu razem śpią, nawet się nie żeniąc, a żenią się dopiero kiedy towarzyszka zachodzi w ciążę. Dlatego, że nie wiadomo, czy zajdzie w ogóle, czy też nie, więc nie ma sensu myśleć o tym naprzód. No jeśli nie wiadomo, czy dziecko w ogóle się pojawi. Tak niestety często właśnie tak bywa. Jedynie w rozkoszy ciał poczęta jest większość ludzi. Jednak człowiek jako obraz i podobieństwo Boga nie powinien być skutkiem jedynie tej rozkoszy. Wyobraź sobie inną sytuację. On i ona w miłości do siebie i w myślach o swoim przyszłym stworzeniu budują wspaniały, żywy dom oraz wyobrażają sobie, jak ich syn lub córka będą w tym miejscu szczęśliwi. Jak ich pociecha usłyszy pierwszy dźwięk. Ten dźwięk to oddech matki i śpiew ptaków, stworzeń boskich. Następnie przedstawią sobie, jak ich dojrzałe dziecko zechce odpocząć po ciężkiej drodze i wejdzie do ogrodu rodziców, usiądzie w cieniu cedru, w cieniu drzewa rodziców ręką, w miłości do niego i myślą o nim posadzonego na ojczystej ziemi. Wsadzenie rodowego drzewa przez rodziców punkt pierwszy określi. Punkt ten planety do pomocy im przywoła dla stworzenia przyszłości. On jest niezbędny, ważny jest i najbardziej ze wszystkich odpowiada Bogu. Jest potwierdzeniem tego, że będziesz tworzył podobne do Niego, do Niego, Twórcy Wielkiego, i będzie się radował świadomością syna swojego i córki swojej.
Początkiem wszystkiego jest myśl. Uwierz proszę, Władimirze, prądy wszystkich energii kosmosu ukażą się w tym punkcie, gdzie myśl dwojga w miłości i jedności się łączy, gdzie dwoje o wspaniałym stworzeniu pomyśli. Punkt drogi, a właściwie plan ludzki, jeszcze jeden się urodzi. Na niebie nową zapali gwiazdę, kiedy w miłości i zmysłami wspaniałego stworzenia dwa ciała złączą się w jedno w tym miejscu, gdzie budujesz dom rajski i żywy dla swojego przyszłego dziecka. Następnie w tym miejscu przez 9 miesięcy powinna żyć brzemienna żona i najlepiej, gdyby te miesiące były kwieciem wiosny, błogim zapachem lata i płodami jesieni, gdzie od radości przyjemnych uczuć nic jej nie będzie odciągać, gdzie dźwięki tylko boskich stworzeń otaczają żonę, w której wspaniałe życie już stworzone. Żyje i cały wszechświat sobą odczuwa. Oglądać gwiazdy powinna przyszła matka. Gwiazdy wszystkie i wszystkie planety w myślach darować jemu, swemu wspaniałemu dziecku. Przecież matka może z łatwością to wszystko uczynić. Wszystko będzie w jej mocy. Wszystko za myślą matki podąży bez wahania, a kosmos będzie wiernym sługą wspaniałego stworzenia zrodzonego z dwojga w miłości. Trzeci punkt. Również nowy plan w tym miejscu powinien się pojawić. Tam, gdzie dziecko było poczęte, tam i poród powinien się odbyć, a obok powinien być ojciec. I wówczas nad trojgiem wzniesie wieniec wielki, kochający nas wszystkich ojciec. To zachwycające, niesamowite, aż zabrakło mi tchu od twoich słów, wiesz? Anastazjo, wyobraziłem sobie miejsce, o którym opowiadasz i jakże mi się ukazało. Nawet zapragnąłem się na nowo urodzić w takim miejscu, żeby na przykład zaraz można było tam przyjść i odpocząć w pięknym ogrodzie posadzonym przez ojca i matkę, usiąść pod cienistym drzewem posadzonym dla mnie przed moimi narodzinami, gdzie byłem poczęty i gdzie się urodziłem, gdzie mama w ogrodzie spacerowała, rozmyślając o mnie, zanim jeszcze pojawiłem się na świecie. Takie miejsce z wielką radością przywitałoby cię, Władimirze. Jeśli twe ciało byłoby chore, wyleczyłoby je. Jeśli dusza, wyleczyłoby duszę i nakarmiłoby i napoiło ciebie zmęczonego, objęłoby snem spokojnym, a radosnym świtem obudziło. Ale tak jak większość ludzi żyjących dzisiaj na ziemi, i ty nie masz takiego miejsca, nie istnieje twoja ojczyzna, gdzie plany bytu mogą się połączyć.
Dlaczego tak niefortunnie u nas wszystko się układa? I dlaczego matki nadal rodzą dzieci na pół upośledzone? Kto mi odebrał to miejsce? Kto odebrał je innym? Może sam, Władimirze, odpowiesz, kto miejsca tego nie stworzył dla córki twojej, Poliny? Co dajesz mi do zrozumienia, że jestem winien? Winien temu, że moja córka go nie ma?